Agro Show w Bednarach to miejsce, gdzie technologia spotyka się z rolnikami. Wiele z obecnie funkcjonujących standardów w uprawie roli jeszcze kilka lat temu wydawało się czystym science fiction. Dziś to norma. Przykładem są gąsienice montowane w miejscu klasycznych kół ciągników czy kombajnów. Liderem tego typu rozwiązań jest marka Camso, należąca obecnie do koncernu Michelin.
Na Agro Show generalnie prezentujemy rozwiązania dedykowane do aplikacji rolniczych, przede wszystkim systemy gąsienicowe i gąsienice rolnicze. Aura i otoczenie jakby prac, które się wydarzają w rolnictwie, wymagają coraz lepiej dostosowanych maszyn do warunków, a ponieważ wiemy, że jest dość często dość wilgotno, tudzież oczekiwania są zmniejszania nacisków na grunt.
Tego typu gąsienice można spotkać przy uprawach kukurydzy, uprawach warzyw w rzędach i w coraz to innych zastosowaniach. Co ważne, system pozwala rozbudowywać możliwości maszyny.
Myślę, że główną przewagą takich rozwiązań jest to, że w dowolnym momencie można sobie ten ciągnik czy też kombajn jakby przełożyć z kół na gąsienicę i w drugą stronę, w zależności od potrzeb.
Kosztowne gąsienice szybko się zwracają, stąd duża popularność systemu w innych krajach.
Ten sam ciągnik na systemie gąsienicowym pozwala zastosować większe narzędzia, więc z automatu można wykonać większą pracę szybciej, z mniejszym poślizgiem, z większą, że tak powiem, efektywnością.
Czyli, jak powiadają, nie stać nas na tanie rzeczy. Ale czy samemu można dokonać takiej transformacji? Okazuje się, że tak.
Montaż odbywa się, powiedzmy, montaż systemu ciągnikowego, czyli 4 systemów, to jest około 2,5 godziny na system, więc do 10 godzin jest montaż, demontaż jest szybszy.
To niewiele w porównaniu do kosztów zakupu kolejnego ciągnika. Sporo można zaoszczędzić także decydując się na dobre polskie i niedrogie środki smarne. Na Agro Show oferował je Lotos Oil.
Agro Show to największe polskie targi rolnicze. Nie mogło nas tutaj również zabraknąć z uwagi na to, że nasze portfolio skierowane jest również do rolnictwa. Zarówno produkty Agrol, jak i produkty Turdus są to produkty specjalistyczne stworzone specjalnie dla rolników, zarówno tych polskich, jak i zagranicznych.
Lotos Oil oprócz promocji swoich produktów zajmował się też edukacją rolników.
Rozmawiamy z nimi, uczymy ich prawidłowego doboru środków smarnych, zachęcamy również do konkursów. Także chcemy się pokazać z jak najlepszej strony, takiej dla nich, dla klientów, dla rolnictwa.
Farmerzy to klienci wymagający, więc kilkakrotnie oglądają każdą złotówkę, którą chcą wydać.
Często poszukują produktów, które byłyby tanie, a jednocześnie bardzo dobre jakościowo. Poszukują też często olejów uniwersalnych. To jest dosyć rozległy temat, natomiast Tych środków smarowych jest bardzo dużo. Osobne są do układu przekładniowego, osobno do układu silnikowego, a często są to maszyny pogwarancyjne, w związku z czym można zaoszczędzić.
I chociaż rolnicy to kapryśni klienci, to jednak Lotos Oil nie obawia się, że pójdą do konkurencji.
W ogóle branża rolnicza to jest taka branża bardzo patriotyczna, mogę powiedzieć. W związku z tym zainteresowani są czasami po prostu, żeby kupić produkty od polskiego producenta.
Dobre, bo nasze. A tak naprawdę to polski patriotyzm tworzył się często właśnie na wsi lub wśród mieszkającej tam szlachty. Agro Show to bardzo ciekawa impreza wystawiennicza. Będziemy tam za rok.